No.
Oczywiście teraz zawodnicy zapoznają się z torem, ale na pewno już go doskonale znają i na pewno za chwilę zaprezentujemy Państwu składy obydwu zespołów.
Tak.
A, tam jest tylko jeden niebieski.
Tam jest kilku w niebieskich kombinezonach, Bartek.
A zatem za chwilę, proszę Państwa, zaprezentujemy składy dzisiejszych rywali. Jest w składzie także malutki Krystian Rempała, przyszłość być może łódzkiego żużla, a polskiego na pewno.
Oby nie.
A zatem powitajmy oklaskami zespół gości Lokomotiv Daugavpils. Z numerem 1 pojedzie Nikolaj Quinc. Numer 2 dziś Maksim Bogdanow będzie ZZK, numer 3 to Kac Podziuks, numer 4 to Roman Poważny, numer 5 Jonas Kilmakorpi, numer 6 Jewgenij Kalawackis i numer 7 Andrzej Lebiediew.
Co mówisz?
Zespół gości przyprowadził Nikolaj Kotin. A teraz, proszę Państwa, Orzeł Łódź przyprowadzony przez Janusza Ślączkę, numer 9 Daniel Jeleniewski, numer 10 Piotr Dym, numer 11 Jacek Rempała, numer 12 Rafał Trojanowski, numer 13 Mateusz Szczepaniak, numer 14 Adrian Osmulski i numer 15 Linus Sandschnell. Tak wygląda skład Orła. A teraz proszę wszystkich o powstanie. Uczcijmy minutą ciszy pamięć osób związanych z żużlem, które nas opuściły. Były trener Zdzisław Rutecki, były trener żużlowców Orła, Witold Kołeczek, zasłużony żużlowiec tramwaja.